Witam, witam serdecznie. Dziś zapraszam Was na krótki filmik, w którym będę mówić po polsku. Właśnie niedawno skończyłam czytać tom czwarty opowieści o Harrym Potterze po polsku, Harry Potter i Czara Ognia. I chciałabym Wam trochę opowiedzieć o tym, jak długo czytałam tę książkę, co mi się w niej podobało, co mi się nie podobało, a co dla mnie było niezwykłe jako dla Rosjanki. Przede wszystkim chcę powiedzieć, ile czasu zajęło mi przeczytanie tej książki. Przeczytałam ją w niecałe dwa miesiące. Zaczęłam czytać ją w listopadzie zeszłego roku, a skończyłam czytać tylko w styczniu tego roku. I poprzednie trzy książki z tej serii też czytałam przez długi czas. Tom pierwszy, Harry Potter i Kamień Filozoficzny, czytałam ponad rok. Rok i miesiąc, jeśli dobrze pamiętam. Tom drugi już tylko przed dwa i pół miesiąca. A tom trzeci, Harry Potter i Więzień Azkabanu, przeczytałam w czterdzieści dni. To był mój osobisty rekord. Może dlatego, że to moja ulubiona książka z serii, nie wiem. A teraz część, część czwarta zajęła mi prawie dwa miesiące. Czytałam ją codziennie, co najmniej godzinę dziennie. Prawie całą książkę przeczytałam na głos. Po pierwsze, aby ćwiczyć wymowę, a po drugie, aby lepiej zapamiętać nowe słowa i zwroty w języku polskim. A teraz, co w części czwartej wydaje mi się najbardziej interesujące. Po pierwsze, zauważyłam, że tak samo jak w wersji angielskiej, tu w polskiej wersji Harry'ego Pottera stopień trudności tekstu wzrasta z każdą kolejną książką i każda następna książka jest nieco trudniejsza niż poprzednia, ale w moim przypadku, mając doświadczenie z poprzednimi częściami Harry'ego Pottera, nowych, nieznanych słów było tu dla mnie znacznie mniej z każdym kolejnym rozdziałem, z każdą kolejną stroną. I myślę, że dlatego tom czwarty czytałam znacznie szybciej. Zauważyłam też, że na pierwszej stronie, o, na pierwszej stronie pierwszego rozdziału znalazłam piętnaście nieznanych słów, a na pierwszej stronie ostatniego, trzydziestego siódmego rozdziału już tylko pięć nieznanych słów i jestem z tego powodu naprawdę bardzo zadowolona. Również bardzo podoba mi się sama książka.
J K Rowling to niezwykle utalentowana pisarka i chociaż czytałam już całą serię najpierw po rosyjsku, a potem po angielsku, jednak z biegiem czasu wiele fragmentów zapomniałam i teraz czytałam po polsku tom czwarty jakby za pierwszym razem. Bardzo to mi się podobało. Czasami nie mogłam się oderwać od tekstu, bo ta cała seria, ta cała historia jest naprawdę super. Podoba mi się też styl tłumacza Andrzeja Polkowskiego. Jego przekład jest bardzo dobry. Przeczytałam już cztery książki o Harrym Potterze w jego tłumaczeniu i naprawdę lubię jego styl. Jedyne, co w tej książce mi się nie podobało, albo lepiej powiedzieć, czego nie do końca zrozumiałam, to dlaczego fałszywy szalonooki Moody rzucał zaklęcia Imperiusa na uczniów, a zwłaszcza na Harry'ego Pottera. Wyglądało na to, że on uczył Pottera opierać się temu zaklęciu, ale może mu się to po prostu podobało rzucić Imperiusa. Nie zrozumiałam też, dlaczego za rzucanie Imperiusa na uczniów nie poniósł odpowiedzialności, żadnej kary w tym samym momencie, kiedy to zrobił. Przecież to są dzieci i też także użycie jednego z zaklęć niewybaczalnych powinno być karane pobytem w Azkabanie, prawda? Więc może czegoś nie wiem. A teraz chciałabym Wam powiedzieć o niezwykłych słowach i zwrotach, które spotkałam w książce i które były dla mnie, jako dla Rosjanki, interesujące i zaskakujące. Po pierwsze, były to imiona magicznych stworzeń, skrzatów domowych, zgredek i mrużka. Naprawdę podoba mi się, jak brzmią te nazwy. Również śmierciożercy. W języku rosyjskim mówimy w ten sam sposób, pożeratelь śmierci. I jeszcze bardzo podobały mi się zwroty, wyrażenia. Pierwsze wyrażenie to porozmawiać w cztery oczy. W języku rosyjskim mówimy prawie tak samo, поговорить с глазу на глаз. Jeszcze jeden ciekawy zwrot, mózg Jego mózg nie wypełniłby kieliszka do jajka. To jest bardzo ciekawa fraza, bardzo ciekawe porównanie, bo tutaj mam kieliszek do jajka i mózg tej osoby, tego człowieka nie wypełniłby tej przestrzeni. Po rosyjsku powiedziałabym, że on ma куриные мозги albo mózg z gulkin nos lub coś podobnego. I ostatnia ciekawa fraza. Pluć sobie w brodę. Było to, kiedy Harry Potter, on pluł sobie w brodę, że nie zostawił wszystkich trzech dziewczyn w jeziorze podczas drugiego zadania. W języku rosyjskim mówimy пинать себя, кусать локти, coś w tym stylu. Oto trzy najbardziej zapadające w pamięć słowa i zwroty. Oczywiście było o wiele więcej tych ciekawych słówek, wyrażeń, ale nie chcę Was tu zanudzać zbyt długim czytaniem słownika. Podsumując, ta książka była dla mnie zarówno interesująca do czytania, tak i pomocna do nauki języka polskiego. Teraz czytam już tom piąty, Harry Potter i Zakon Feniksa. I tam też znalazłam już kilka ciekawostek językowych. Moi drodzy, to już wszystko na dziś. Proszę Was w komentarzach dajcie znać, jak Wam się podoba tłumaczenie, polska wersja Harry'ego Pottera. Napiszcie proszę też swoją opinię, co myślicie o czytaniu jednej tej samej książki lub całą serię książek w różnych językach. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia! Pa!